Konkurencja by się pewnie ucieszyła, że to koniec C H C Polska, ale niestety tak dobrze to nie ma. Zapraszamy, Taxus Agro.
Dzięki Waszemu zaufaniu i zainteresowaniu okazało się, że same nawigacje rolnicze to, to za mało, że ten potencjał rynkowy jest o wiele większy. My jako część firmy Taxus I T mamy bardzo duży potencjał do zaoferowania również na rynku rolnym, więc chcemy zgrupować te wszystkie rozwiązania, które są w naszej ofercie i jako Taxus Agro promować je i dostarczać do Was.
Ważne, że to zaznaczyłeś i bardzo Wam dziękuję. Już dziękowałem Wam przy życzeniach noworocznych i za każdym razem, ale jestem Wam bardzo wdzięczny, bo to dzięki, dzięki Wam po prostu, tak? No to wspaniała to jest praca, słuchajcie. To zresztą widzicie, widzicie to na tych filmach, nie tylko te nawigacje, no wszystkiego dowiecie się z czasem.
Myślę, że stworzymy taką serię też filmów, które przybliżą Wam te, te inne projekty. Zapraszamy na taxusagro kropka p l, gdzie będą opisane, omówione te produkty, te rozwiązania, które będziemy oferować dla całej branży rolniczej.
Także słuchajcie, nic się tu nie zmienia, dalej zostajemy my, Tak. będzie nas więcej, jakość, nie, nie powiem, że zostanie taka sama, bo mam nadzieję, że będzie lepsza. Dzwońcie śmiało, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zawsze chętnie Wam pomożemy i coś podpowiemy.
Zmiana.
Zmiana.
Trzy, cztery. No to cześć.
<laughs> To nam wyszło jak zwykle. I tu Bartek.
I Bartek z Taxus Agro.